Ulicą Marszałkowską M D M-em przy Placu Konstytucji spotykam twoją dziewczynę i właśnie pozostaje tajemnicą, gdzie ty jesteś, dlaczego ona tu samotnie porusza się po mieście. Także chciałbym, żebyś w komentarzu albo odezwał się do nas na prew. Ona, ja ją pytam, przepraszam, gdzie jest Daniel, twój filmowy partner i nie tylko, a wręcz towarzysz twojego życia?
A ja nie wiem, ale jestem z gęsią dzisiaj.
<laughs> No i to, to jest śmieszne, no to śmiejmy się.
Tylko zabraniam wam do mnie mówić głupia gęś, bo się wkurzę.
I my ten apel teraz upubliczniamy na naszej stronie i Daniel, jeżeli gdziekolwiek jesteś, cokolwiek robisz, odezwij się, ewentualnie mam
Ale można mówić gąsko. Także.
Poszukiwany, poszukiwany.
nadzieję, że jutro się widzimy gdzieś tam pod Rembertowem, w Warszawskim Centrum Filmowym na ściśle tajnym projekcie.
<laughs>
No i proszę Państwa, oczywiście ona, znowu ją spotykam jak zawsze, wszędzie, wszędzie się wciska, wszędzie ją wybierają, wszędzie pierwszoplanowa postać i zgarnia dodatki finansowe za nas, nasze dopłaty.
Przepraszam, nie wcisnęłam. Będę się ściskać z kotem i z gęsią.
No. To i jeszcze ostatnie słowo do Daniela, bo jeżeli nie wiesz, gdzie jest, może chciałabyś go jakoś zachęcić do tego, żeby w końcu się odezwał, czy po prostu nas tutaj ściemniasz? Masz z nim kontakt.
Nie mam kontaktu. Daniel, to jest w ogóle nieprawdopodobne. Co ty robisz? Każdy się mnie pyta, gdzie jest ten mój amant filmowy, a jego nie ma. Gdzie ty jesteś?
Odezwij się, Daniel, to jest sprawa robi się poważna. Jeżeli w ciągu czterdziestu ośmiu godzin nie dasz znaku życia, zgłaszamy to na policję.
Zgłaszamy na policję.
Najpierw do Roberta, naszego, e, naszego kolegę, byłego policjanta już, a później on już będzie wiedział, co zrobić z tym zgłoszeniem. Do widzenia.
Dokładnie.